Język polski trudny bywa i dlatego detektywa trzeba mieć od liter, bo on wie dobrze jak i co. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrzy, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd. No i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja. Ja z maszyny zrobię auto. Statkiem nazwę karabal. Czemadan odstawię na bok i z walizką ruszę w dal. W tej walizce są literki, z nimi jest tam baraz wielki, by nie zjadła mnie ta sforka. Wsparcie mam od profesorka. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrz, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd. No i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja.
Cześć, detektywie! No tak, cały detektyw. Pewnie sobie o czymś nagle przypomniał i wybiegł, nie zamykając drzwi.
Przypomniałem sobie,
A, mówiłem.
a mówiłem ci, przyjacielu, że, że te, te, ten, ten...
No i się detektyw Literka przez ten pośpiech zaikał.
No i się profesorek przez to wymądrzanie pomylił.
Co, proszę?
No proszę, może twój ulubiony pączek ci uspokoi. Śpieszyłem się, żeby kupić przyjacielowi ten przysmak.
Tylko dla mnie? <clears throat> Zdaje się, że, że sobie też kupiłeś.
No tak, wziąłem i dla siebie przy okazji. Ale nawet jeśli, jak twierdzisz, przez ten pośpiech e, moja mowa nie była zbyt płynna, to na pewno nie można w takim przypadku powiedzieć, że się zaikałem.
No tak, racja. Jeśli już, to się jąkałeś. Co nie zmienia faktu, że niepotrzebnie się spieszyłeś. Przecież bym poczekał.
Wiem, nie zmienia to też faktu, że oto mamy językowy problem do rozwiązania i pomóc nam może logopedka.
Świetny pączek. <laughs> Świetny pomysł. Czas na teleportację. Więc do Tris nie chce ciasta, więc zapraszam kogoś z miasta. Woo!
Proszę bardzo, jeszcze raz przeczytaj to zdanie. Koszt poczt w Tczewie.
Koszt czego, gdzie?
Ko...
Co się stało? To jakiś dowcip? Przebrałeś się, jak ja patrzyłam w książkę. To są zajęcia logopedyczne, a nie z kostiumografii.
Zaraz, zaraz, pani nie rozumie.
<laughs> Trochę szacunku, młody człowieku. Przypominam, że to ja prowadzę zajęcia. Jak nie będziesz mnie słuchał i bawił się zamiast ćwiczyć, to niczego nie osiągniemy. Zaraz. Wystrój też zmieniłeś?
No właśnie próbuję pani wyjaśnić, że nie jest pani w swoim gabinecie, tylko w moim laboratorium językowym.
A! Detektyw Literka. Bardzo mi miło. Oglądam te wasze śledztwa i jestem pod wrażeniem. Profesorek teraz jest w moim gabinecie, a pan zada mi kilka pytań, prawda? Chętnie odpowiem. O co chciałby pan zapytać?
O jąkanie.
Jąkanie polega na powtarzaniu pojedynczych głosek lub sylab. Często to jest przeciąganie danej zgłoski lub niemożność jej wypowiedzenia, czego konsekwencją jest efekt zacinania się. Przyczyny bywają różne. Problemy z oddechem, problemy neurologiczne.
A jeśli ktoś mówi zaikać się zamiast jąkać się?
No to ma problemy ze znajomością języka polskiego, bo to jest rosyjskie słowo. W języku polskim nie występuje.
Czyli go nie używamy. Bardzo pani dziękuję za pomoc w wyeliminowaniu kolejnego błędu językowego z polszczyzny na Litwie.
Nie ma problemu. A czy mogę zapowiedzieć pana Sowę? Wiem, że zawsze pan to robi, ale marzę o tym.
No dobra, proszę.
A teraz, moi mili, posłuchajcie wyjaśnień pana Sowy. I co, dobrze było?
Bardzo.
Nie można mówić, on zaika się od dzieciństwa, tylko on jąka się od dzieciństwa. Niepoprawne jest także zdanie, kiedy zapomnę jakiegoś słowa, to się zaikam. Poprawnie powiesz, kiedy zapomnę jakiegoś słowa, to się jąkam. Zaikać się to rusycyzm, całkowite zapożyczenie z języka rosyjskiego, w którym zaikaca znaczy jąkać się. Zapamiętajcie więc, że zacinanie się w trakcie mówienia w języku polskim nazywamy poprawnie jąkaniem.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Nie zgadniesz, kogo spotkałem w gabinecie tej pani logopedy.
Nawet nie będę próbował.
A może po mojej małej podpowiedzi jednak spróbujesz?
No w sumie czemu nie?
Ma piękny głos, ładnie śpiewa i był kiedyś tu u ciebie w laboratorium na przesłuchaniu.
Ładnie śpiewa, a miewa czkawkę.
Zdarza mu się.
No to przypuszczam, że w gabinecie logopedycznym spotkałeś tenora.
<laughs> Brawo, zgadłeś.
Ale zawsze myślałem, że do logopedy chodzą ludzie, którzy bardzo niewyraźnie mówią. Przecież tenor, on tak świetnie śpiewa i mówi.
No, ja też mu tak powiedziałem. A wiesz, co mi odpowiedział?
Bardzo jestem ciekaw.
Że on chodzi na zajęcia z logopedii artystycznej, żeby utrzymać najwyższą sprawność aparatu artykulacyjnego.
Jakiego aparatu?
No, tak się fachowo nazywa wszystkie te części ciała, które odpowiadają za mówienie. Wiesz, język, wargi, zęby, nos. To wszystko jest bardzo skomplikowane. Kiedyś ci wyjaśnię.
No dobrze. A teraz posłuchajmy zagadki przygotowanej przez dzieci.
To może być długie lub krótkie, może być różnych kolorów.
Tym można coś ciągnąć albo tym można zawiązać buty.
Z tą rzeczą można wyciągnąć wiadro ze studni. Aby to zamocować, trzeba zawiązać węzeł. Tego używają alpiniści w górach.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Hmm. Wiem, o co chodzi, ale nie jestem pewien, którą z wielu nazw wybrać.
Ta, na pewno.
Naprawdę. Służy na przykład do wieszania prania, związania czegoś, holowania samochodu.
Faktycznie, wiesz, o co chodzi. A może wiesz, jak e, czasem Polacy na Litwie nazywają to niepoprawnie?
Sznur?
To poprawna nazwa.
Lina?
Też poprawna.
Sznurek, linka.
To zdrobnienie od sznura i liny. Też poprawne.
Może cię zaskoczę, profesorku, ale niepoprawnej nazwy nie znam.
To już się jej nie ucz. Polacy na Litwie mówią czasem zupełnie niepotrzebnie i niepoprawnie wirówka. A to nie jest przecież polskie słowo. Pochodzi z języka białoruskiego.
Nie podoba mi się.
Mnie też. Ciekawe, co sądzi o nim pan Sowa. Na pewno wspomni o tym w wierszu. Posłuchajmy.
Kiedy mówi ktoś wierówka, zamiast sznurek, boli główka. Tyle polskich jest wyrazów, że nie wolno ani razu obcych słów pożyczać sobie, tego nigdy ja nie robię. Podobnego jestem zdania w sprawie tego zaikania. Gdy po głoskach ktoś się bląka, mów po prostu, że się jąka. A teraz, żeby w głowie wszystko Czas na profesorka teścik.
Nie martwcie się, jeśli czasem podczas mówienia się zacinacie. To się w nerwach może zdarzać. Jeśli macie z tym częściej do czynienia, to też nie panikujcie. Terapia u specjalisty naprawdę pomaga. Wystarczy trochę cierpliwości i pracy. A propos pracy, <laughs> mamy ją teraz do wykonania. Trzeba wskazać poprawne zdania. A. Zdenerwowałem się i się zaikałem. B. Zdenerwowałem się i zacząłem się jąkać. To króciutkie pytanie, które raz na zawsze ma wyeliminować z waszego słownika poprawnej polszczyzny wyrażenie, no właśnie, które? Użyte w zdaniu A czy w zdaniu B? <laughs> Oczywiście, że niepoprawne jest zdanie oznaczone literą A. Zapominamy zatem o nim i jako poprawne zaznaczamy to oznaczone literą B. To wskażcie jeszcze, dla utrwalenia wiedzy oczywiście, które wyrazy są poprawne. A. Sznur, B. Sznurek, C. Lina, D. Linka, E. Wierówka, F. Powróz, G. Postronek. Po kolei. Sznur. Poprawny wyraz zaznaczamy. Sznurek to zdrobnienie od sznura, też poprawne. Kolejna para podobnych wyrazów, a zatem lina i jej zdrobnienie, czyli linka, też są poprawne. Zaznaczamy. A wierówka? Absolutnie nie! Nie ma takiego słowa w języku polskim. A dwa ostatnie wyrazy, co o nich sądzicie? Są poprawne, ale niezbyt we współczesnej polszczyźnie popularne. Używajcie zatem raczej tych oznaczonych literami A, B, C i D.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Bardzo mi się podoba przesłanie dzisiejszego wiersza pana Sowy. W języku polskim mamy tyle pięknych wyrazów i zwrotów, że nie ma sensu ich pożyczać z innych języków.
Gdyby to tylko było takie proste.
Ale to jest proste, wystarczy nie pożyczać i tyle.
Łatwiej powiedzieć niż wykonać. Kiedy codziennie słyszysz tyle różnych języków, kiedy ludzie dookoła z przyzwyczajenia mieszają te języki, to naprawdę trzeba się pilnować. Czasem nawet nie zdajesz sobie sprawy, że popełniasz jakiś błąd.
I właśnie od tego jesteśmy my. Naszym zadaniem jest tropienie błędów językowych i ich eliminowanie z polszczyzny na Litwie.
Tak, to ambitne i trudne zadanie.
Kiedyś wyeliminujemy wszystkie.
Lubię ten twój optymizm, przyjacielu, i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Ale jeszcze sporo śledztw przed nami.
Zapraszamy na kolejne.
Bądźcie z nami, na pewno będzie ciekawie.
Do zobaczenia!
Pa, pa.